W drugą niedzielę Wielkiego Postu Kościół daje nam w liturgii Słowo do rozważania wydarzenie na górze, przemienienie Pana Jezusa. W tym roku mamy wersję ewangelisty Łukasza. Łukasz tak zaczyna dzisiejszy fragment Ewangelii czytany w Kościele. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. Oto dwóch mężów rozmawiało z nim, byli to Mojżesz i Eliasz. Święty Łukasz, opisując to wydarzenie na górze, przemienienie Pana Jezusa, nie tylko chce nam pokazać i objawić, kim jest tak naprawdę Jezus, że On jest kimś więcej niż tylko człowiekiem dobrym, doskonałym, że jest także Synem Bożym. Ale wydaje się, że Łukasz też chce każdemu z nas powiedzieć, że już tutaj na ziemi, tutaj na ziemi, przed śmiercią, każdy z nas może doświadczyć Królestwa Bożego. Może spotkać Boga żywego, może, może spotkać Królestwo Boże, doświadczyć radości tego Królestwa Bożego. I Łukasz też od razu sugeruje wszystkim chrześcijanom, że takim szczególnie uprzywilejowanym miejscem, gdzie my możemy spotkać się czy doświadczyć Królestwa Bożego, choć nie jedynym, jest modlitwa. Modlitwa dla świętego Łukasza jest uprzywilejowanym miejscem spotkania z Bogiem i doświadczenia Królestwa Bożego. W ogóle jak się czyta Ewangelię Łukasza, to można też odnieść takie wrażenie, że dla Łukasza też rozwój duchowy chrześcijanina, wzrost jego wierzy jest związany z rozwojem jego modlitwy i ze wzrastaniem właśnie w modlitwę. Patrząc na, na modlitwę z perspektywy Góry Przemienienia, Łukasz pokazuje, że skutki modlitwy, że modlitwa ma takie znaczenie i wymiar dynamiczny, przemieniający, stwarzający, że kiedy ja przychodzę na modlitwę i spotykam się w otwartości serca i z wiarą, z żywym Bogiem, to bez względu na to, czy ja to będę czuł, czy nie będę czuł, przenika mnie światło Boże.
To światło Boże przenika powoli mój umysł, przenika moje serce. To Boże światło, którego mogę doświadczyć na modlitwie, które emanuje od Boga żywego, zaczyna mi coraz bardziej pokazywać, kim jest Bóg. To przede wszystkim przez modlitwę ja będę mógł coraz bardziej spotkać Boga żywego. Coraz bardziej będę wiedział, kim On jest. Ale też na modlitwie odsłania się, zobaczcie, na tej górze, odsłania się także tożsamość Jezusa. Więc na modlitwie też każdy z nas w tym Bożym świetle coraz bardziej będzie rozumiał siebie, będzie wiedział, kim jest. Oczywiście widzimy, że to światło, które promienieje z Jezusa, idzie na zewnątrz. Dotyka także Piotra, Jana i Jakuba za chwilę. No to już samo to wystarczy, żeby sobie uświadomić, jak bardzo ważna jest modlitwa w naszym życiu. Święty Łukasz wprost właściwie mówi, że modlitwa jest konieczna. I dlatego w jego Ewangelii bardzo często możemy usłyszeć o tym, jak Pan Jezus, Pan Jezus odchodzi regularnie na miejsce pustynne, na miejsce odludne, czy właśnie w nocy gdzieś odchodzi, wszyscy śpią, to On wychodzi, żeby się modlić, czy właśnie tak jak dzisiaj idzie na górę. Wielu z nas z taką swoją mentalnością pracy, aktywizmu i tak dalej, patrząc na Jezusa, który właśnie tak non-stop gdzieś idzie na miejsce pustynne, albo tak jak dzisiaj idzie na górę, żeby się modlić, może krzyczałoby do Pana, no ale Panie Jezu, no chorzy są, chorzy, nimi się zajmuj. Panie Jezu, a co z tymi biednymi, z tymi ubogimi? Panie Jezu, co z tymi grzesznikami? Jezu, gdzie Ty idziesz? Jest tyle rzeczy do zrobienia. Ta Ewangelia, zaraz po tym fragmencie, Łukasz pisze tak. Następnego dnia, gdy zeszli z góry, wielki tłum wyszedł naprzeciw niego. Pan Jezus, jak rozpoczął publiczną działalność, był otoczony ciągle rzeszą ludzi. Bo miał dużo pracy, był bardzo zapracowany, od rana do wieczora, można by powiedzieć. A jednak odchodził na miejsce pustynne, żeby się spotkać ze swoim Ojcem. Łukasz mówi, że trzeba sobie pozwolić na to odejście, oderwać się też od swoich zajęć, od swoich bliskich, od swoich obowiązków, oderwać się, nie oderwać, oderwać się fizycznie i odejść na modlitwę, bo to jest nam potrzebne po to między innymi, żebyśmy później w tych obowiązkach prawdziwie byli, żebyśmy te obowiązki wypełniali, żebyśmy rzeczywiście byli z ludźmi. Jeżeli myślę, jeżeli zabraknie modlitwy w naszym życiu, to pojawi się wypalenie. Nasze relacje, nasza praca będzie byle jaka, a nawet jak fizycznie będziemy to jakoś wykonywać, to nie będzie owoców wielkich.
Jest jeszcze jedna rzecz, która o modlitwie wynika z tego fragmentu przemienienia na górze, jak tradycja mówi, na górze Tabor. Gdy apostołowie się ocknęli, ujrzeli Jego chwałę i Piotr, i oni są za, pełni zachwytu. Widzą niebo, widzą świętego Mojżesza, widzą świętego Eliasza. Piotr chce tę chwilę zatrzymać. Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy, postawmy trzy namioty. Nie wiedział, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich, zlękli się, gdy weszli w obłok. Dobrze jest usłyszeć, że w tym jednym z najpiękniejszych wydarzeń, jakie spotkało Piotra, Jana i Jakuba, za życia doświadczyli nieba. To się dokonało właśnie w czasie modlitwy na górze. Ale dobrze, że usłyszeć, że modlitwa to nie jest tylko światło. Że modlitwa to nie jest tylko przyjemne uczucie, to nie jest tylko to, co nazywamy pociechą duchową. Że na modlitwie może też zacienić nas obłok, że możemy doświadczyć mroku, że możemy na modlitwie doświadczyć lęku, doświadczyć bólu, ale to w tym obłoku także mówi Ojciec. To właśnie w tym obłoku oni usłyszeli, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Modlitwa to nie są tylko przyjemne doznania, to nie jest tylko pociecha. Czasami może być trudniej, czasami nic możemy nie czuć. Jedno jest pewne, że kiedy przychodzimy na modlitwę, zawsze tam czeka Bóg. I ten Bóg zawsze chce w nas działać. Ten Bóg zawsze chce nas zbawiać, chce nas napełniać swoją miłością. Troszczmy się więc, jak tylko możemy, o życie modlitwy w swojej codzienności, w swojej pracy, w swoich domach. Troszczmy się o modlitwę, bo ona jest naprawdę dla nas konieczna i zbawienna.